2 sierpnia w sali konferencyjnej Urzędu Miasta w Zgorzelcu odbyła się publiczna dyskusja na temat planu zagospodarowania przestrzennego dzielnicy Ujazd Północ. Jakie zostały zgłoszone uwagi przez mieszkańców tych terenów oraz jakie będą dalsze losy planów, zapytaliśmy architekta miejskiego pana Adama Cebulę.
No rzeczywiście w dzisiejszym dniu miała miejsce tak zwana dyskusja publiczna związana z wyłożeniem do publicznego wglądu projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Na dzisiejszej dyskusji zostały poruszone wnioski, które zostały złożone przez mieszkańców, przez strony. Zostały złożone zarówno do projektu planu, również zostały rozpatrzone te wnioski, które zostały złożone wcześniej, jeszcze zanim została podjęta uchwała o przystąpieniu do sporządzenia tego planu. Na dzisiejszej dyskusji praktycznie w obecności architektów, planistów, którzy sporządzali, są autorami tego projektu planu, te zagadnienia były omawiane. Generalnie chcę powiedzieć, że zasadniczo było omawiane zagadnienie związane z przebiegiem obwodnicy miejskiej oraz inne zagadnienia dotyczące przeznaczenia terenów w obecnie obowiązującym planie, przeznaczenia terenów, o które wnioskowali właściciele tych terenów, czyli praktycznie no, zostały te zagadnienia dzisiaj omówione. Nie chcę tutaj wdawać się w pewne szczegóły, wydaje mi się, że mniej istotne jak gdyby mniej istotne jest jak gdyby tutaj to, żeby po prostu te zagadnienia wymieniać je jak gdyby z nazwy, bo wydaje mi się, że one są tutaj no, mniej istotne.
Jakie będą dalsze losy tego planu?
Chcę powiedzieć w ten sposób, czyli od dnia 17 lipca tego roku do dnia 14 sierpnia ten plan będzie wyłożony do publicznego wglądu. Tutaj w Urzędzie Miasta, w gabinecie numer 7A w Wydziale Gospodarki Przestrzennej i Architektury. Do dnia 28 sierpnia wszystkie zainteresowane strony mogą składać wnioski i uwagi do projektu planu. Po tym terminie 28 sierpnia, po tym terminie te wnioski będą przez burmistrza miasta Zgorzelec rozpatrywane, one będą uwzględnione lub nie. Te wszystkie wnioski, które zostaną nieuwzględnione przez burmistrza, zostaną przekazane Radzie Miejskiej, radnym, którzy przed podjęciem uchwały na sesji będą mogli jeszcze te wnioski uwzględniać, te, które nie zostały uwzględnione przez burmistrza, uwzględniać lub te, które zostały Czyli te, które zostały nieuwzględnione przez burmistrza, uwzględniać, a te, które zostały uwzględnione, podtrzymać stanowisko burmistrza lub ewentualnie nawet je zmienić przed uchwaleniem tego planu.
Uchwalenie tego planu też jest właśnie związane z inwestycją tej obwodnicy przejazdowej miasta Zgorzelca. Inwestor, czyli DZDW, naciskało miasto, żeby ten plan był zagospodarowania zatwierdzony. Jak wygląda sprawa właśnie tej ulicy, przebiegu przez tę ulicę?
Ja chcę powiedzieć w ten sposób, że termin wyłożenia tego planu, czy termin jak gdyby zakończenia wszystkich prac planistycznych nad tym planem, uzgodnień, oczywiście zależał od uzgodnienia, które musieliśmy poczynić właśnie z Dolnośląskim Zarządem Dróg, ponieważ Dolnośląski Zarząd Dróg jako zarządca drogi budowanej w tej chwili obwodnicy musiał te wszystkie ustalenia, które wpisaliśmy do planu, no musiał, że tak powiem, nam uzgodnić, czyli te wszystkie ustalenia dotyczące właśnie tej inwestycji obwodnicy były uzgadniane z Dolnośląskim Zarządem Dróg. Dolnośląski Zarząd Dróg, no chcę powiedzieć w ten sposób, że za kolejnym razem nam uzgodnił to rozwiązanie, ponieważ no niestety, ale przebieg tej obwodnicy ulegał zmianie i po raz pierwszy wówczas, kiedy wystąpiono do DZDW, do Dolnośląskiego Zarządu Dróg o uzgodnienie, niestety zostało to, no, Dolnośląski Zarząd Dróg nie uzgodnił pozytywnie tych rozwiązań planistycznych, które pojawiły się w planie, z uwagi na to, że w międzyczasie przebieg tej obwodnicy ulegał zmianom. I no niestety chcę powiedzieć, że w głównej mierze termin wyłożenia tego planu i jego uchwalenia zależy niestety od uzgodnienia, od terminów uzgodnienia, które były przeprowadzone z Dolnośląskim Zarządem Dróg, czyli ten termin, mówię, no w jaki sposób jest wypadkową między innymi no niestety w tych wcześniejszych uzgodnień z DZDW.
Czyli w tym momencie tylko te uzgodnienia już są ustalone i one już raczej nie będą zmienione z DZDW, tak?
No raczej tutaj uzyskaliśmy w końcu pozytywne uzgodnienie tych rozwiązań dotyczących przebiegu obwodnicy, kategorii drogi i tak dalej, wszystkich ustaleń, także tutaj już praktycznie zarządca już się z tych uzgodnień nie wycofa na pewno. I no w tej chwili praktycznie mamy drogę otwartą do uchwalenia tego planu, ponieważ no przed wyłożeniem, przed uchwaleniem planu no musieliśmy te wszystkie uzgodnienia zdobyć, ponieważ bez tych uzgodnień praktycznie nie byłoby możliwe uchwalenie tego planu. W tej chwili sytuacja już jest moim zdaniem już no praktycznie wszystkie procedury zostały spełnione. Także w tej chwili można będzie ten plan już uchwalać.